Siema, to Filip, a to kolejny filmik. W kolejnym odcinku i dzisiaj pokażę pokój, jak tu wygląda wszystko. Tutaj mamy sobie łazienkę, taką. Taką z niej mamy tu oczywiście łazienkę. Wszystko. No. Mamy korytarz, widzowie. Gdzieś. Subskrybujcie. No i tu takie coś. Mamy takie tylko jest jedno łóżko piętrowe.
Ale mi ukradli.
Tylko mamy dwa łóżka, z nie mamy czterech łóżek.
Co ci ukradli?
No to mamy na Hanach sobie leży.
Chodzisz na...
No, pomachaj do widzów. No, wpadajcie oczywiście na jego kanał, bo za niedługo będzie na Hana Nuta. Tu jeszcze się nie spodziewacie, tak widzę, będę nagrywał na Hana Nuta. Pierwszy raz na Hana Nutę nagrywam na jego kanał, więc subskrybujcie. Też takie coś. No i inne też mamy tu rzeczy.
Mówiłem ci, nie wchodź.
No też walizki nasze, no i tak dalej. I to by było na tyle, więc widzimy się w kolejnym odcinku.